I surrender, I surrender to you. I surrender to you. I surrender, I surrender to you. Oh, you lock down my heart. I surrender, I surrender to you.
Siemano, siemano, i z tej strony Mexicano. Jesteśmy w drodze do Olity, do Olity na Litwie. No cóż, tak to wygląda. Tak wygląda droga <laughs> na Litwę. Na Litwie. Jedna prosta droga przypominająca drogę chyba z filmów tylko widziałem. Tą Road six six six, coś takiego. Droga sześć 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 albo sześć sześć. Słynna droga w Stanach. To też tak przypomina. Jedna długa, prosta i nic więcej. Od czasu do czasu przeleci jakieś auto. Więc jedziemy do Olity i spotkamy się w Olicie. A w międzyczasie jeszcze będziecie mogli zobaczyć trochę krajobrazów z hyperlapsa, z kamery GoPro. Buszek. I ruszamy dalej. Słuchajcie, po drodze znaleźliśmy się nad fajnym, fajniutkim jeziorkiem, ale jezioro jak jezioro i prawie wszędzie wyglądają tak samo. No tutaj zdecydowanie to wszystko jest takie bardziej zadbane, ale mnie interesuje to, to powinno trafić, to powinno trafić na kanał Król Sedesów, ale tu nie ma sedesu. Zajrzyjmy i się przekonacie, takie kible są na Litwie jeszcze do tej pory. Popatrzcie, to jest to, to jest urok kiblow... Uf, kiblowania. <clears throat> Może sama kamera niech wejdzie. Kto trafi, ten trafi. A kto, kto trafi, ten trafi, a kto nie trafi, ten nie trafi. No, tak to słuchajcie wygląda.
No i ja już tu widziałem takie widoki, powiem wam, i <laughs> mnie to nie zaskoczyło. Ale w większości przypadków właśnie takie kible dominują e, na litewskich plażach, nad jeziorami. E, no i cóż, no, <laughs> no tak to, słuchajcie, wygląda. A przed nami fajna miejscowość, patrzcie, e, na, na końcu kominu flaga litewska, widzicie? Ostro pomalowana i przed nami jakaś mała miejscowość. Będziemy ją przez nią tylko przejeżdżać. Ale miejsce, powiem wam, że do odpoczynku i gdyby tu przyjechać na noc, to całkiem spoko i całkiem mi się podoba.